To nie tylko sen. Autor Paulina Tyc, czytała Zuza. Dawno, dawno temu, w magicznym świecie naszych antenatów, sen był mostem, który łączył świat zmysłów ze światem astralnym. Był drogą do bogów, miejscem spotkań z przodkami, czasem, w którym człowiek doświadczał objawień i wizji. Biegła wąską drogą do cienia lasu. Był środek upalnego dnia. Zdyszana spojrzała w oczy kobiety i nagle poczuła do niej bezgraniczne zaufanie. Czuła z nią silną więź. Miała wrażenie, jakby ich przyjaźń poprzedzała sam dzień narodzin, jakby wcale nie były sobie nieznajome. Kobieta dostrzegła myśli dziewczyny i odpowiedziała jej ciepłym uśmiechem. Dopełniły swoje uczucia uściskiem dłoni, po czym razem ruszyły w dalszą drogę. Dziewczyna upajała się własnym szczęściem, a jednocześnie czuła, że ciągnie się za nią smutny cień. Rozejrzała się po wiejskim krajobrazie. Górujące nad nią słońce rzucało mdłe światło na czerwony rower, oparty nieopodal o drzewo. Czerwony rower, czerwony rower. Powinniśmy stąd iść, wyszeptała, ale roześmiana kobieta nadal ciągnęła ją w stronę lasu. Nie, nie możemy. Dziewczyna raz jeszcze rozejrzała się po okolicy, którą zaczął spowijać cień. Bała się. Ze strachu uścisnęła dłoń kobiety, której śmiech utonął nagle w szeleście liści. Powinny zawrócić, ale dziewczyna nie mogła ruszyć się z miejsca. Nie mogła oderwać wzroku od czerwonego roweru. Nie była w stanie się odwrócić, ponieważ miała dziwne przeczucie, że ktoś za nią stoi. Otworzyła oczy. Jej ciało oblepiał gęsty mrok nocy. W uszach słyszała szelest liści, któremu nie towarzyszył już żaden śmiech. Marzenia senne traktowano bardzo poważnie. Pogląd o snach zmieniał się wraz z mentalnością ludzi. Pierwsze próby wytłumaczenia tego zjawiska były ściśle związane z magią, której wówczas dopatrywano się na każdym kroku. W starożytnej Grecji wielu wiernych pielgrzymowało do świątyni w Delfach, by w niej śnić i otrzymywać od kapłanów tłumaczenia swoich marzeń sennych. Ci na ich podstawie uświadamiali ludziom, czego oczekuje od nich bóstwo. Wtedy należało się podporządkować, budować świątynię, dzielić się majątkiem, nawracać, mordować. Sam Kserkses wypowiedział Grekom wojnę, gdyż taki dostał nakaz we śnie. W egipskim Memfis istniał nawet urząd interpretatora marzeń sennych, który nad swoimi drzwiami zawiesił napis: Tłumaczę sny, mając boskie powiernictwo czynienia tego. Szczęście dla ciebie, jeżeli tutaj wstąpisz. Był to zresztą zawód powszechny w minionych czasach. Wówczas marzenia senne traktowano bardzo poważnie. Wierzono w ich ukryte znaczenie, które mogło być albo wiadomością od bóstwa, albo przepowiednią przyszłych wydarzeń. Interpretator snów z Memfis mógłby powiedzieć, że sen dziewczyny jest zapowiedzią nadciągającego niebezpieczeństwa. Zapewne ze strony podróżnych, zważywszy na rower, czyli środek transportu. Kogo miałoby spotkać nieszczęście? Na pewno nie samą dziewczynę, raczej jej bliskich. Kobieta ze snów jest bowiem symbolem przyjaciółki bądź matki, którą śniąca dziewczyna próbuje odciągnąć od niebezpieczeństwa.
Należy zatem je ostrzec, by nie przyjmowały podróżnych na noc, mógłby powiedzieć interpretator snów. A przerażona dziewczyna ofiarowałaby mu hojną zapłatę i nazwała szlachetnym człowiekiem, który bezinteresownie korzysta ze swoich zdolności, by pomagać ludziom. Sen był także czasem, w którym człowiek pozostawał całkiem bezsilny wobec złych sił. Kiedy kobieta zaszła w ciążę pod nieobecność męża, miała prawo powiedzieć, że ojcem dziecka najprawdopodobniej jest inkub, który nawiedził ją we śnie. To właśnie tym męskim demonom przypisywano nie tylko niezapowiedziane ciąże niewiernych żon, ale także wszystkie erotyczne sny u tej płci. Tak kobiety tłumaczyły rosnący brzuch, czyli owoc zdrady, by uchronić się przed karą, ale ta niekiedy dotykała nawet tych, którzy zdradzili tylko w śnie. Członek indyjskiego plemienia Aszantów został oskarżony o cudzołóstwo z żoną innego mężczyzny. A to dlatego, że ta odwiedziła go w marzeniach sennych poprzedniej nocy. Ten zarzut nie jest bezsensowny. Jeżeli spojrzy się na sprawę okiem człowieka, który sądzi, że zasypiając tak naprawdę budzimy się do drugiego życia, a obrazy, które nam pozostawiają po przebudzeniu, są wspomnieniami z mistycznej podróży po krainie snów. Taki pogląd istniał w kulturze chińskiej, według której dusza śpiącego udaje się w rejony, gdzie gromadzą się inne duchy, także tych zmarłych. Czy zatem sen dziewczyny faktycznie jest wiadomością od bogów? Czy nie bardziej prawdopodobne jest to, że wyśniona kobieta jest duszą, którą dziewczyna poznała wędrując po krainie snów? To przypadkowe spotkanie może być początkiem prawdziwej przyjaźni. Dziewczyna powinna narysować twarz kobiety, póki jej wspomnienie wciąż jest wyraźne. Następnie szukać, wypatrywać w tłumie, by spotkać się raz jeszcze. Natomiast ten, który za nią stał, przyprawiając ją o przerażenie, mógł być złym duchem, może nawet samym diabłem. Dziewczyna wspominała swój sen nad filiżanką gorzkiej kawy. Pomimo późnego popołudnia, jej myśli nadal krążyły wokół twarzy kobiety i stojącego na uboczu czerwonego roweru. Szukała w tym wszystkim jakiegokolwiek sensu, jakiegokolwiek przekazu, zaszyfrowanej wiadomości od bogów. A może noc spędziłam w krainie snów, pomyślała, unosząc filiżankę do ust. Nim upiła łyk kawy, uśmiechnęła się mimo woli. Bez sensu, stwierdziła. Jest już dorosła, a fantazjuje jak dziecko. To niepoważne. Przecież to był tylko sen, zwykły wytwór wyobraźni.